No ja tak do gotowania to tak mam troszkę dwie lewe rączki. To znaczy nie, że nie umiem gotować, bo umiem, ale skoro mężczyźni gotują w moim domu, to po co ja mam się wysilać?
Święta wielkanocne niebawem, jak je spędzicie?
Razem, jak zawsze. Już Leon ze Stasiem już zaczęli przygotowywać wszystko. Już tam zrobili żurek, już uwędzili jakieś tam wędlinki, bo oni to robią, zbudowali sobie wędzarnię w ogrodzie, więc jest bardzo miło. A ja czekam, żeby to wszystko zjeść. <laughs>
Czyli zupełnie nic się nie dotykasz?
No ja tak do gotowania to tak mam troszkę dwie lewe rączki. To znaczy nie, że nie umiem gotować, bo umiem, ale skoro mężczyźni gotują w moim domu, to po co ja mam się wysilać? <laughs>
No pięknie, chociaż swego czasu ja pamiętam jakieś...
Ale ja sprzątam dom. Ja sprzątam dom bardzo dokładnie. Piekę chleb, oczywiście, pyszny bardzo. Robię pyszną herbatę, dbam o nastrój domu, palę świece, ustrajam go, żeby było świątecznie, więc mam inne obowiązki.
Ale wszyscy spotkają się przy tym stole, bo wiem, że już Leon żyje trochę swoim życiem.
Tak. Nie, na święta wszyscy są i to bez żadnego przymusu po prostu chcą być, więc będzie i Leon, i Ksenia, i Stasiu, i potem przyjedzie dziewczyna jego Natalka, i będzie mój wujek z Kanady, i będzie rodzeństwo, więc będzie nas trochę.
Będzie pięknie, a jakie są twoje plany muzyczne, co dalej?
Co dalej? No teraz jestem w trasie z repertuarem Ewy Demarczyk, Steczkowska-Demarczyk. Niebawem gram w Gdańsku już 2 kwietnia, potem 26 w przepięknym Teatrze Słowackiego w Krakowie. Aż dwa koncerty, bo już się pierwszy sprzedał zupełnie. A potem mam trochę wolnego czasu, potem jest Opole, potem są kolejne moje zobowiązania, a jesienią znowu ruszam bardzo długie, aż 3 trasy, bo Tribute to Hans Zimmer, Ennio Morricone, John Williams, jak również w trasę Christmas Time, jeszcze do tego Tribute to i jeszcze do tego kończę Demarczyk, więc mam bardzo dużo pracy od września do końca roku jestem cały czas w rozjazdach.
Czyli gorący, intensywny rok, nie zwalniasz tempa.
Jak zawsze. Nie, nie zwalniam. Natomiast mam też wakacje, w których nie biorę zbyt dużo koncertów, prawie wcale, bo siedzę z rodziną i wypoczywam. <laughs>